Witam Cię serdecznie, Marcin z tej strony i zapraszam na kolejny film z powtórki do matury podstawowej. Dzisiejszym wymaganiem jest uczeń w prostych przykładach bada, czy ciąg jest rosnący, czy malejący. I teraz jedna bardzo ważna podstawowa rzecz. Jeżeli chodzi o tego typu zadania, to one pojawiły się tylko dwa razy na maturze. W grudniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i we wrześniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, czyli w momencie, kiedy wchodziła formuła dwa tysiące dwudziestego trzeciego. I szczerze, na żadnej innej maturze praktycznie tego typu zadania nie było. Ale ponieważ jest w wymaganiach, to nie znaczy, że na Twojej maturze tego nie będzie. Zwłaszcza, że nie jest to aż takie straszne, jakby się wydawało. Na tych dwóch przykładach postarałem się dość dokładnie to wytłumaczyć, o co z tym chodzi. No to lecimy. Dany jest ciąg określony wzorem a n równa się trzy n minus jeden dla każdej liczby naturalnej n większej bądź równej od jeden. Teraz jest pytanie, czy ciąg a n jest rosnący, malejący czy stały? Jeżeli tak, to ponieważ, i tu macie de facto podpowiedź, trzeba policzyć, ile to jest a n plus jeden minus a n. Tak? I albo to jest minus jeden, albo to jest zero, albo to jest trzy. <clears throat> I teraz tak, teoretycznie można by było stwierdzić jedno. Może wiesz, a może nie wiesz, jest to ciąg arytmetyczny, tak przy okazji, o różnicy równej trzy, ponieważ tu jest trzy przy n, a to jest jakby wyrażenie liniowe, że jest coś razy n plus jakaś lub minus jakaś liczba. Tak, tego typu wyrażenia, czy też tego, tego typu ciągi są ciągami arytmetycznymi. Można by było wiedzieć dzięki temu, że różnica jest trzy. To jest nic innego jak wyliczenie tej różnicy. Natomiast ponieważ różnica jest trzy, to ten ciąg rośnie, bo każdy wyraz jest coraz większy. Można to na przykład zobrazować w następujący sposób. Skoro my mamy taki wyraz, no możemy sobie policzyć, ile to jest a jeden. Czyli w miejsce n wstawiamy jeden. trzy razy jeden to jest trzy, minus jeden to jest dwa. Liczmy sobie drugi wyraz. trzy razy dwa to jest sześć, minus jeden to jest pięć. Wyliczmy sobie trzeci wyraz. trzy razy trzy to jest dziewięć, minus jeden to jest osiem. No i wyliczmy sobie na przykład jeszcze czwarty wyraz. trzy razy cztery to jest dwanaście, czyli dwanaście minus jeden to jest jedenaście. I faktycznie widać, że tutaj dodajemy sobie trójkę, dodajemy sobie trójkę i dodajemy sobie trójkę, czyli faktycznie ten każdy następny wyraz jest większy, a skoro każdy następny wyraz jest większy, to nasz ciąg jest rosnący. I tu będzie właśnie ta trójka, to jest ta różnica. Ale tak de facto, gdyby nam to dali zadanie za dwa, trzy punkty, żeby udowodnić, czy to faktycznie jest ciąg rosnący czy malejący, to trzeba to zrobić właśnie w następujący sposób. Wziąć sobie wyraz a n plus jeden i go wyliczyć. Pytanie, w jaki sposób. Tu mieliśmy a n i to było trzy razy n minus jeden. Tu, jeżeli liczymy a n plus jeden, to w miejsce n wstawiamy sobie n plus jeden, a resztę grzecznie przepisuję, czyli tą trójkę razem z nawiasem, bo tu było trzy razy całe n, więc tu będzie trzy razy całe n plus jeden. No i tu dorzucamy sobie jeszcze tą minus jedynkę. I teraz sobie to obliczam, czyli wychodzi mi, że a n plus jeden równa się trzy razy n to jest trzy, dodać trzy razy jeden to jest trzy, oczywiście tu n teraz zgubiłem i jeszcze minus jeden, więc wychodzi, że to jest trzy n plus dwa. Gotowe. Ale co mi to daje? Ano daje mi to to, że jeżeli mamy badać, czy ciąg jest rosnący, malejący czy stały, to właśnie musimy sobie wziąć A n plus jeden, na czerwono napiszę minus i odejmujemy, to było na niebiesko A n. Ok? I co otrzymujemy? A n plus jeden to jest trzy n plus dwa. Na czerwono specjalnie piszę minusa, bo jak teraz stawimy sobie A n, to jedna bardzo ważna uwaga, tu musi być nawias. Ok? Bo ten minus jest do całego jakby wyrażenia A n i pamiętajcie o tym. Więc dostajemy, że to jest równe trzy n plus dwa. Na czerwono zmienimy znaki minus trzy n i minus minus jeden to jest jeden. trzy n się pięknie kasują, natomiast dwa, jeden jest równe trzy, dlatego właśnie ta odpowiedź jest poprawna. Jeżeli ta liczba tu na końcu wyjdzie, że to jest liczba dodatnia, czy też wyrażenie dodatnie, bo to może wyjść z n, chociaż nie w przypadku ciągu arytmetycznego, to wtedy ciąg właśnie sobie rośnie. Gdyby tu wyszło zero, to ciąg jest stały, a gdyby tu wyszła liczba ujemna, to ciąg jest malejący. Jeżeli natomiast tu wychodzi wyrażenie tylko i wyłącznie z sama liczba bez n, to przy okazji wiemy, że jest to również ciąg arytmetyczny i tak się bada też. Sprawdza się, czy ciąg jest arytmetyczny, czy też nie. Mam nadzieję, że jasne. Jak coś, mamy jeszcze jedno zadanie przed nami. Widziałeś, widziałaś już elementarz maturzysty, który dla Ciebie przygotowałem. Jest to zbiór najważniejszych informacji o maturze. Znajdziesz w nim raz, info jak wygląda matura, czyli co na niej będzie. Dwa, specjalne tablice maturalne w wersji Pro. Trzy, porady jak kraść punkty na maturze. Cztery, strategie zdobywania punktów. Pięć, pewniaki maturalne. A to wszystko całkowicie za darmo. Wystarczy wejść w link w opisie tego filmu i podać maila, na którego wyślę Ci dostęp. No jak mówiłem, mam jeszcze drugie zadanie. Dany jest ciąg, tym razem mamy dwa n kwadrat plus n dla każdej naturalnej większej bądź równej od jeden. No i to jest prawda czy fałsz, czyli musimy sprawdzić, czy ciąg jest malejący, czy rosnący. I druga rzecz, musimy wyliczyć ósmy wyraz ciągu. No to tak, w tym zadaniu można było sobie wyliczyć, ile to jest A jeden, A dwa, A trzy, A cztery i zobaczymy, że te liczby coraz są większe. Tak? Bo moglibyśmy sobie, ja tak na szybko sobie policzę, ile to jest A jeden, no to mamy jeden do kwadratu to jest jeden, razy dwa to jest dwa, plus jeden to jest trzy. Natomiast weźmiemy sobie wyraz drugi, dwa do kwadratu to jest cztery, razy dwa to jest osiem i plus dwa to jest dziesięć. Więc widzimy, że ten pierwszy wyraz jest na pewno większy od drugiego wyrazu, czyli ciąg na pewno nie jest malejący i to kończy nasze zadanie. Tak? Tym bardziej, że możemy sobie od razu wyliczyć, ile wynosi wyraz ósmy. Czemu by nie? Czyli to będzie dwa razy w miejsce n podstawiam ósemkę, no i jeszcze dodaję sobie osiem. Czyli mam tak, dwa razy osiem do kwadratu to jest sześćdziesiąt cztery i jak dodamy sobie osiem, to dostajemy sto dwadzieścia osiem plus osiem, bo dwa razy sześćdziesiąt cztery to jest sto dwadzieścia osiem i faktycznie wychodzi sto trzydzieści sześć, czyli jest to prawda, tak? No i widzimy, że pierwszy wyraz był trzy, następny był dziesięć, następny był aż sto trzydzieści sześć, więc na pewno te wyrazy nie są coraz mniejsze, tylko raczej są coraz większe. I tu moglibyśmy skończyć to zadanie. Ale jak mówię, gdyby to zadanie było za dwa punkty, to musimy określić faktycznie i udowodnić, czy ten ciąg jest malejący, czy nie jest malejący. Teraz jak to zrobić? Podpowiedź była we wcześniejszym zadaniu. To znaczy, było tam takie wyrażenie a n plus jeden minus a n. Zgadza się? I jeżeli to jest większe od zera, to ciąg jest rosnący. Równe zero to ciąg jest stały, a mniejsze od zera to ciąg jest malejący. No to sprawdźmy to sobie. Na początku musimy sobie wyznaczyć, co to będzie a n plus jeden, czyli w miejsce n-ów wstawiam sobie jeden. No to dostaję a n plus jeden równa się dwa razy n plus jeden do kwadratu dodać n plus jeden. Ok? Miejsce n wstawiłem n plus jeden. No to teraz wyliczamy. Dwójkę. Tutaj, weźmy to na jasno zielono, jest wzór skróconego mnożenia a plus b do kwadratu to jest a kwadrat plus dwa a b plus b kwadrat, czyli będzie n kwadrat plus dwa razy n razy jeden to jest dwa n i plus jeden do kwadratu jeden, ale to oczywiście jest w nawiasie plus, tu przed nawiasem nic nie ma, ja go teoretycznie wstawiłem z przyzwyczajenia, że tu jest plusik, bo on nic nie zmienia, skoro tu jest plus przed, więc ten nawias można wrzucić, ale on jest tutaj zbędny, więc możemy go de facto tak dopisać. No dobra, dwa razy n kwadrat, dwa n kwadrat, dwa razy dwa n, cztery n, dwa razy jeden, dwójeczka, no i jeszcze n plus jeden, czyli mamy dwa n kwadrat i teraz cztery n plus n, pięć n, dwa i jeden, trójeczka. Tyle nam wyszło. I teraz co my robimy? Bierzemy to a n plus jeden, czyli dwa n kwadrat dodać pięć n dodać trzy i odejmujemy, ja od razu wstawię tu nawias, żebyśmy pamiętali, odejmujemy no nasze a n, ale nasze a n to jest tyle, dwa n kwadrat plus n. No dobra, co my tutaj dostaniemy? dwa n kwadrat plus pięć n plus trzy sobie przepisuję. Pozbywam się nawiasu, ponieważ jest minus przed, to zmieniam znaki w nawiasie, więc mam minus dwa n kwadrat i z plusa robi się minus. dwa n kwadrat pięknie się skraca, no i dostajemy pięć minus jeden to jest cztery n plus trzy. No i teraz skąd ja mam wiedzieć, czy to jest dodatnie, czy ujemne, skoro tu wyszło jakieś n? Ano wiemy o tym, że n jest nie dość, że większe bądź równe od jeden, to ponieważ to jest wyraz ciągu, to przy okazji n należy do liczb naturalnych dodatnich. Czyli wiemy, że to wyrażenie jest dodatnie, jeżeli, czyli większe od zera. Nawet możemy napisać większe bądź równe od jeden. Jeżeli to pomnożymy sobie przez cztery, to to dalej jest dodatnie. Jeszcze dodamy trzy, to tym bardziej będzie dodatnie, więc to jest większe od zera, a więc nasz ciąg rośnie, a nie maleje, dlatego tu był fałsz. I ten dowód, który tutaj macie, jest formalny dowód, gdybyście mieli takie zadanie za dwa, trzy punkty. To tak go trzeba przedstawić i tak to trzeba zrobić, a nie tylko wypisać kilka wyrazów i stwierdzić, jaki on jest. Jasne? Mam nadzieję, że tak. A jeżeli podoba Ci się, jak uczę matematyki i razem ze mną chcesz przygotowywać się do swojej matury, to oczywiście nade mną jest kolejny film z powtórki do matury podstawowej. Zapraszam serdecznie i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!